Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Stary Rekin Biznesu i Mafia Krypto. Słuchajcie, jak to mówią, przychodzi czas na zmiany, przemyślenia i po jakimś czasie nowe koncepcje i nowe plany. I chciałbym Was poinformować, że kanał zmienił nazwę na CryptoBit. Dlaczego? Pewnie ktoś zastanawia się, po co jest ten rebranding, po co jest ta zmiana i tak dalej. Świat kryptowalut się zmienia i zmieniają się kanały, zmienia się przekaz i zmieniają się ludzie. I przyszła wiosna, przyszedł nowy rok, przyszły nowe wyzwania i nowe cele i plany. I dzisiaj chciałbym powiedzieć o kilku właśnie zmianach i planach tutaj na tym kanale. Moi drodzy, powracam do pewnej formy i treści, która gdzieś była na samym początku, czyli informacje o poradniku, budowaniu, uczestnictwie w różnych, można powiedzieć, koncepcjach w świecie kryptowalut. Jedną z wielu to będzie, moi drodzy, budowanie portfeli i chciałbym zająć się tutaj budowaniem portfeli na wielu blockchainach, czyli to, co pokazywałem w moim poprzednim odcinku, tak? Te portfele są najróżniejsze i na różnych portfelach można rzeczywiście wiele rzeczy robić i chciałbym Wam pokazywać to w sposób taki, można powiedzieć, prosty i przejrzysty, czyli nie wiem, działam na MetaMasku, na sieci Base, czy działam na sieci Optimism, czy Arbitrum, czy na Binance i tak dalej. Chciałbym Wam pokazywać rzeczy, które są mega istotne z nowymi projektami, które wchodzą na rynek, które oferują najróżniejszego zwroty, airdropy, koncepcji uczestnictwa w tym danym projekcie, ale też również skupić się na tym, żeby pokazywać Wam funkcjonowanie i działanie giełd. Czyli jeżeli sobie zobaczycie, no to tych giełd mamy trochę i mało ludzi mówi o funkcjonowaniu giełd z podłoża uczestnictwa w różnych możliwościach, różnych koncepcjach, jak trading, launchpad, launchpool i tak dalej, i tak dalej. A więc rzeczy, które są mega istotne dla mnie i ważne dla każdego inwestora, czyli funkcjonowanie, poruszanie się, uczestnictwo i tak dalej. Konkrety, same konkrety będą tutaj na tym kanale od tej pory, czyli tak naprawdę rzeczy zasadnicze i przydające się do funkcjonowania w tym świecie kryptowalut. Następną rzeczą, o której chciałbym też porozmawiać, to jest, moi drodzy, używanie różnych narzędzi, czyli będę również pokazywał i będę starał się Wam pokazywać, na czym funkcjonuje CoinGecko, DexScreener i tak dalej. Będziemy patrzyli na nowe projekty, które pojawiają się na rynku z podłoża używania różnych narzędzi, czyli takie, można powiedzieć, funkcjonalne rzeczy jak no nie wiem, obserwacje, sprawdzanie kontraktu, używanie różnych tego typu botów i tak dalej, i tak dalej. To też również chciałbym na tym kanale zacząć pokazywać, czyli skupiając się na tym wszystkim, no to takie same rzeczowe, konkretne i funkcjonalne rzeczy, które myślę, że każdy jest zainteresowany. Oprócz tego ten rebranding przejdzie cała strona, można by powiedzieć, YouTube'owa, tak? Czyli zmieniają się te kontenty, które tam będą. Będą kontenty związane z pojawiającymi się projektami, które mają jakąś istotną rolę odegrać w świecie kryptowalut. Chciałbym pokazywać Wam takie projekty, które będę widział na innych różnych kanałach, moi drodzy, bo tak jak ja powiedziałem, nie zawsze się wszystko da ogarnąć, a niektórzy ludzie pokazują coś, ale gdzieś to umyka w różnym kontekście, w różnym koncepcji. Niektórzy tego nie zauważają, niektórzy nie mają czasu, żeby to zobaczyć, a ja chciałbym Wam po prostu kumulować tą całą informację, którą gdzieś jest przekazywana i pokazywać Wam strony tych projektów, tak, na które można wejść, przeczytać sobie, zaznajomić się z nimi, zobaczyć, czy jest projekt wartościowy i tak dalej, i tak dalej. A więc projekty, które będą nie polecane, ale pokazywane, moi drodzy. Ja niczego nie będę tutaj polecał, będę pokazywał po prostu pewne możliwości w świecie kryptowalut, uczestnictwa w różnych narracjach tego rynku. Mamy przed sobą hossę, która nadejdzie, mamy najróżniejsze rzeczy, które pojawiają się na rynku, mamy różne trendy i tymi trendami będę chciał się zajmować. Zrobię podział taki, można by powiedzieć, na tym kanale na trendy, nowe zakładki będą tam filmy się pojawiały odnoszące się do różnych rzeczy. Będę się starał nagrywać jak najczęściej, bo tych krótkich filmików, krótkich informacji jest dosyć sporo. Każdy z Was będzie mógł sobie wybrać w tej danej zakładce, jaka interesuje go rzecz. Będzie to, mówię, podzielone na trendy, portfele, giełdy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będę robił w najbliższym czasie, przeprowadzał ten rebranding całej strony. Również na Xie czy na Telegramie będę starał się pokazywać Wam rzeczy i odnośniki oraz linki przydatne do tego, żebyście nie musieli tego szukać. Wiem, że w dzisiejszej dobie pośpiechu, takiego ciągu komunikacyjnego warto jest mieć to wszystko jedno skumulowane w jednym miejscu i tym bym chciał zajmować się teraz na tym kanale. Mówię, tylko i wyłącznie takimi rzeczami, które są no, bardzo, bardzo przydatne i które warto klikać, zaglądać, zobaczyć i tak dalej. A więc zmieniamy się w postaci tego użyteczności. Przemyślałem, zobaczyłem i zobaczyłem, jak to funkcjonuje przez ten okres 4 lat na tym moim tu podłożu. Ludzie chcą i oczekują tylko i wyłącznie, zauważyłem, konkretnej informacji, czyli konkretnego linku, konkretnej wiadomości. Nie interesuje ich w ogóle nic więcej, a więc będę się zmieniał wraz z moją społecznością, wraz z moimi widzami. To, co interesuje, jest przydatne linki, informacje, narzędzia, giełdy, portfele, Różnego rodzaju profile DeFi i różne inne rodzaju rzeczy, które są związane bezpośrednio z inwestowaniem i z szukaniem kluczowych projektów pod inwestycje. Także tyle na dzisiaj. Przechodzimy tą zmianę. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, bo naprawdę będzie warto.